Polecamy Ci, Ojcze, papieża Franciszka i wszystkich pasterzy Kościoła. Spraw, aby prowadzili Twój lud, dając świadectwo wiary w życie, które nie ma końca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecamy Ci, Ojcze, naszą Ojczyznę. Spraw, aby umacniał się w niej porządek moralny, cnoty społeczne, a jej mieszkańcy szczerze miłowali swoją ziemię, jej historię i wielkie tradycje. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecamy Ci, Ojcze, na całe nasze zgromadzenie sióstr Urszulanek. Spraw, byśmy były wierne Tobie, boskiemu oblubieńcowi, i z radością czekały na spotkanie z Tobą w wieczności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecamy Ci, Ojcze, naszą kochaną siostrę Krescencję, dziękując za jej ofiarne życie. Pozwól jej cieszyć się oglądaniem Twego boskiego oblicza i przebywaniem w blasku Twojej chwały. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecamy Ci, Ojcze, pogrążoną w smutku rodzinę siostry Krescencji. Daj im siłę płynącą z Twojego krzyża i wiary w zmartwychwstanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecamy Ci, Ojcze, zmarłych z rodziny siostry Krescencji. Spraw, aby wszyscy cieszyli się spotkaniem z Tobą i przez całą wieczność oddawali Ci chwałę należną Twemu majestatowi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Polecamy Ci, Ojcze, nasze zgromadzenie liturgiczne. Spraw, abyśmy karmiąc się Twoim Słowem i ciałem eucharystycznym, przynosili dobre owoce na życie wieczne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Miłosierny Boże, usłysz nasze błagania, przyjmij do szczęśliwości wiecznej zmarłą siostrę Krescencję, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.